Yo, what's up, z tej strony Lupkurc i dzisiaj zrecenzuję dla Was francuski czołg ciężki dziesiątego tieru, czyli A M X pięćdziesiąt B. Pojazd, który niektórzy gracze uważają za najlepszy czołg w grze. No cóż, moim zdaniem jest to na pewno jeden z najtrudniejszych pojazdów do prowadzenia w grze, bo wymaga niestety dosyć dużych umiejętności. No i cóż, w pierwszej części tego filmu e, oczywiście opiszemy sobie statystyki tego pojazdu i porównamy z chyba jedynym czołgiem, który jest w stanie rywalizować z A M X pięćdziesiąt B, czyli T pięćdziesiąt siedem Heavy. Te pojazdy są bardzo podobne, dlatego zobaczymy, jak ich statystyki się tutaj komponują ze sobą. A w drugiej części tego filmiku już tradycyjnie zobaczymy, jak te statystyki mają się do rzeczywistości już w bitwie. Tak więc myślę, że możemy zaczynać. Zaczynamy oczywiście od liczby punktów wytrzymałości. dwa tysiące sto A M X pięćdziesiąt B, no znacznie więcej T pięćdziesiąt siedem Heavy amerykański. No niestety francuskie pojazdy przyzwyczajają nas do tego, że punktami wytrzymałości nie grzeszą. E, niestety to jest chyba najmniej ze wszystkich czołgów ciężkich. Może chyba I S siedem ma dokładnie tyle samo, ale ogólnie jest to bardzo, bardzo mała wartość, przypominająca bardziej czołg średni czy, czy T D K. No ale cóż, A M X pięćdziesiąt B nie gramy jak typowym ciężkim, to zdecydowanie. Następnie, jeśli chodzi o prędkość maksymalną, sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, to jest fenomenalna prędkość, to jest chyba największa, no myślę, że jestem, jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewien, że ze wszystkich czołgów ciężkich to jest największa wartość, na dziesiątym poziomie oczywiście. I myślę, że nie tylko na dziesiątym, ale ogólnie to jest najszybszy czołg ciężki w grze. No w porównaniu do T pięćdziesiąt siedem Heavy to jest no niebo a ziemia, trzydzieści pięć kilometrów na godzinę zaledwie T pięćdziesiąt siedem, więc no jak widzimy po prostu rakieta. Jeśli chodzi o wagę, no tutaj pięćdziesiąt B jest no o osiem aż ton cięższy, co przy takiej szybkości no nasuwa się po prostu. Oczywiście mamy tutaj maszynkę do taranowania i często z tego korzystam. Dobrze, jeśli chodzi o korpus, o pancerz przede wszystkim. Na korpusie no to sto siedemdziesiąt milimetrów A M X pięćdziesiąt B, no i zaledwie trzydzieści milimetrów z boków oraz z tyłu. No jeśli chodzi o pancerz przedni, no to tutaj Gracze w tej linii są przyzwyczajeni do tego, że te czołgi praktycznie nie mają pancerza, one są papierowe, a A M X pięćdziesiąt B to jest pierwszy pojazd, który posiada bardzo dobrze opancerzony korpus i to mówiąc bardzo dobrze, naprawdę wiem, co mówię, bo niewiele jest pojazdów w grze, które są w stanie przebić się przez te sto siedemdziesiąt milimetrów, w dodatku tak świetnie pochylone. Dla porównania T pięćdziesiąt siedem Heavy posiada dwieście trzy milimetry pancerza, ale ten jest on zdecydowanie mniej pochylony i myślę, że tutaj pięćdziesiąt B ma ten pancerz na korpusie lepszy. Nie wiem, odnoszę wrażenie, że T pięćdziesiąt siedem zdecydowanie jest łatwiej przebić na korpusie, na korpusie, przepraszam, pomimo że posiada on trzydzieści milimetrów pancerza więcej. Jeśli chodzi o pancerz z boku i z tyłu, tutaj oba pojazdy są bardzo słabe, no ale no tutaj pięćdziesiąt B, no praktycznie każdy pojazd, nawet ósmotierowy, bo na taki najniżej może trafić pięćdziesiąt B, jest w stanie go przebić pociskami odłamkowo-burzącymi w bok bądź tył, no jeśli oczywiście nie trafi w gąsienicę. No niestety tutaj jest katastrofa, zwłaszcza jeśli chodzi o strzały od artylerii, bo od góry też A M X pięćdziesiąt B to jest duży cel i naprawdę bardzo mało opancerzony wszędzie indziej poza tą, tą przednią płytą. Jeśli chodzi o pancerz wieży, tutaj sto milimetrów z przodu, pięćdziesiąt z boku, trzydzieści z tyłu. To jest no, bardzo słaby pancerz, no co tu dużo mówić. T pięćdziesiąt siedem posiada no również niezbyt imponujący, sto dwadzieścia z przodu, sto trzydzieści z boków i pięćdziesiąt z tyłu, ale T pięćdziesiąt siedem, um, nie wiem, strzelając mu w wieżę zawsze to jest loteria i no, różnie, więc naprawdę uważam, że T pięćdziesiąt siedem posiada zdecydowanie lepsze, lepiej opancerzoną wieżę. pięćdziesiąt B owszem odbija, ponieważ ta wieża jest, posiada fajne skosy, więc ta wieża jak najbardziej potrafi odbić, ale to jest tylko sto milimetrów, więc cała wieża praktycznie jest słabym punktem, zwłaszcza tutaj to złączenie wieży, wieży z korpusem. Tam jest praktycznie płaskie sto milimetrów, więc tam chodzi już naprawdę wszystko. Więc praktycznie gracze zawsze, mając pięćdziesiąt B naprzeciwko, strzelają tylko i wyłącznie w wieżę, oczywiście unikając strzelania w działo. Ten pancerz na korpusie praktycznie jest, spisuje egzamin tylko i wyłącznie dla osób, które wyjeżdżają na pięćdziesiąt B na auto-aimie, czyli automatycznym celowaniu. Wówczas faktycznie ten celownik jest skupiony wokół tego pancerza przedniego, więc nie polecam używania automatycznego celowania przeciwko pięćdziesiąt B, a raczej przycelować po prostu w wieżę, która jest bardzo słaba.
Dalej mówimy o mobilności, jeśli chodzi o stosunek mocy silnika do masy pojazdu, tutaj dziewiętnaście, ponad dziewiętnaście koni mechanicznych na tonę. To jest świetny współczynnik. Bardzo, bardzo szybko się rozpędza. No, może tutaj troszeczkę przesadziłem z tym bardzo szybko, ale na prostej drodze on rzadko osiąga te sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, ale już z górki naprawdę potrafi wyciągnąć nawet tam te siedemdziesiąt, siedemdziesiąt kilka powiedzmy. No w porównaniu do T pięćdziesiąt siedem Heavy tutaj rozpędza się zdecydowanie szybciej. Również prędkość obrotu trzydzieści sześć stopni na sekundę to jest dobra wartość, trzydzieści zaledwie T pięćdziesiąt siedem Heavy. Jeśli chodzi o opór gruntu, no tutaj nieznacznie gorszy na terenie, terenie twardym oraz średnim. Na terenie miękkim powiedzmy nieco lepiej pięćdziesiąt B, ale to są praktycznie żadne różnice, więc ten opór gruntu jest dosyć odczuwalny. No muszę przyznać, zwłaszcza na tutaj dwa przecinek trzy na terenie takim powiedzmy bagnistym, to jest no to jest koszmar jeżdżenie <laughs> po takim terenie, pomimo że mamy teoretycznie sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej, no to um, ciężko jest <laughs> powiedzmy osiągnąć nawet trzydzieści, więc jedziemy dalej. czterysta metrów zasięgu widzenia to jest takie sama, takie same dla obu pojazdów i to jest świetny zasięg widzenia, jak najbardziej wystarczający. Tutaj nie montuję ani lornety, ani osłoniętej optyki, bo nie ma takiej potrzeby, moim zdaniem oczywiście. No i przechodzimy do najciekawszego aspektu, a mianowicie działa. Oba działa są to tak zwane autoloadery, czyli magazynkowce. Co ciekawe, mają identyczną liczbę pocisków w magazynku, czyli cztery, i identyczny damage. W ogóle to jest chyba taki sam kaliber sto dwadzieścia. Tak jest, oba mają kaliber sto dwadzieścia i działa są generalnie bardzo, bardzo podobne. A że są to dwa jedyne magazynki w, na dziesiątym tierze, jeśli chodzi o czołgi ciężkie oczywiście, no to oczywiście porównanie jest uzasadnione. Oba mają czterysta punktów uszkodzeń na pocisku odłamkowym, przepraszam, na pocisku przeciwpancernym. Penetracja dwieście pięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt B, dwieście pięćdziesiąt osiem T pięćdziesiąt siedem Heavy. No praktycznie żadna różnica, identyczna penetracja, identyczny, e, identyczny damage, nawet taka sama cena pocisku, taka sama prędkość wylotowa e, pocisku. Swoją drogą dosyć, e, dosyć szybko lecą te pociski. No może tutaj, e, jeśli chodzi o pociski premium, e, wcześniej tego nie zauważyłem. Jeśli chodzi o pięćdziesiąt B na pociskach premium, aż tysiąc trzysta metrów na sekundę.
Jeśli chodzi o T pięćdziesiąt siedem Heavy, no tutaj mamy tylko tysiąc metrów na sekundę, więc tutaj już tam jest jakaś różnica, ale tu bardziej chodzi o to, że tutaj mamy pociski pięćdziesiąt B, mamy pociski podkalibrowe, które są oczywiście znacznie lepsze od hitów, ale ja powiem szczerze, zagrałem już jakieś sto bitew na pięćdziesiąt B i jeszcze ani razu nie użyłem pocisków za golda. Po prostu ta penetracja na A P K u jest w zupełności wystarczająca. Oczywiście wożę tam cztery, jeden magazynek po prostu podkalibrowych na wszelki wypadek, ale jeszcze, jeszcze nie zdarzyło mi się go użyć. No dobrze, i jeśli chodzi o przeładowanie całego magazynku, czyli całego pakietu czterech pocisków, tutaj trzydzieści sekund na pięćdziesiąt B, dwadzieścia pięć sekund na T pięćdziesiąt siedem Heavy. pięć sekund aż różnicy na T pięćdziesiąt siedem Heavy, więc tutaj zdecydowanie powiedzmy na plus dla Amerykańca. To, o czym mówiłem, oba posiadają cztery pociski w magazynku, przy czym A M X pięćdziesiąt B strzela co dwie i pół sekundy, a T pięćdziesiąt siedem co dwie. No i tutaj kolejny raz T pięćdziesiąt siedem Heavy okazuje się lepszy. Jeśli chodzi o celność, tutaj identyczna zero przecinek trzydzieści pięć przy obu pojazdach. Tutaj pięćdziesiąt B naprawdę nie ma żadnych problemów, jeśli chodzi o walkę na dłuższy dystans, no ale francuskie pojazdy nas do tego przyzwyczaiły, że tą celność mają naprawdę fajną. Jeśli chodzi o czas celowania, dwa i pół sekundy, to jest bardzo fajny czas celowania, zważywszy na to, że ta cała linia posiada raczej słaby czas celowania, tam pięćdziesiąt sto ma chyba trzy sekundy, pięćdziesiąt sto dwadzieścia też coś koło tego, więc no tutaj jest miła odmiana, naprawdę ten celownik skupia się bardzo szybko. Ja dodatkowo montuję ten, ten moduł zawężacz celownika, nie wiem jak się tam nazywa, który jeszcze zawęża to o dziesięć procent szybciej, więc wówczas to jest praktycznie momentalnie skupiony celownik. No, nieco szybciej niż T pięćdziesiąt siedem Heavy, który ma dwa przecinek dziewięć sekundy. Jeśli chodzi o depresję i elewację działa, tutaj mamy identyczne osiem stopni w dół, dwanaście w górę i to jest naprawdę, mm, naprawdę świetna różnica w, w porównaniu do poprzedniego, czyli A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia na dziewiątym tierze, który miał sześć stopni w dół i sześć w górę. I po prostu to był jedyny pojazd, w którym bardziej przeszkadzało mi e, podnoszenie działa niż opuszczanie, bo e, te sześć stopni w dół jakoś dało się, dało radę przeżyć, to sześć stopni w górę naprawdę to jest unikat na skalę wota. Tutaj mamy aż dwukrotnie większe dwanaście. dwanaście stopni to też no niestety jest dosyć słabo, ale No ale tutaj powiedzmy w porównaniu do tego poprzedniego tieru naprawdę świetnie. osiem stopni w dół, też świetna depresja działa jak na Francuza, aż jestem zaskoczony. Jeśli chodzi o współczynnik kamuflażu, no tutaj niestety jest to duży pojazd, to trzeba sobie powiedzieć, i mm, ciężko jest go schować, pomimo że próbowałem z niego robić takiego, taki pojazd wsparcia, który jeździ raczej z T D kami i stawiałem bardziej na kamuflaż, ale po jakimś, po jakichś kilkudziesięciu bitwach stwierdziłem, że nie, pomimo że miałem czterech załogantów, posiada on czterech załogantów, miałem wszystkich wyszkolonych na kamuflaż na siedemdziesiąt procent, tego kamuflażu i tak nie było, więc i miałem oczywiście wykupiony kamuflaż za golda, ale i tak nic to nie dało, więc stwierdziłem, że, że no nie da się po prostu grać nim z dystansu, będąc schowanym w krzakach, bo ponieważ no tutaj nawet słabszy od T pięćdziesiąt siedem Heavy, zwłaszcza podczas strzelania tutaj, no ale oba te pojazdy posiadają dosyć słaby kamuflaż, nieznacznie lepiej, nieznacznie lepszy współczynnik posiada pięćdziesiąt B podczas ruchu cztery, cztery procent, ale jak już mówiłem, nie jest to czołg do grania, powiedzmy, do kampienia z dystansu. A jak należy nim grać, no to już oczywiście opowiem w gameplay już za chwilę, ale jeszcze dwa słowa o jego poprzedniku A M X pięćdziesiąt sto dwadzieścia. Ja długo zwlekałem z kupieniem pięćdziesiąt B, ponieważ uważałem, że te dwa czołgi nie różnią się za bardzo. Po co mam kupować, wydawać sześć milionów na czołg, który jest praktycznie identyczny na dziesiątym tierze? Poza faktem, że jest on na dziesiątym tierze i rzuca go praktycznie non-stop na dziesiątki, a pięćdziesiąt sto dwadzieścia tak powiedzmy co drugą bitwę. Ale jednak przekonałem się, że pięćdziesiąt B jest znacznie lepszy. To jest po prostu pojazd nieznacznie lepszy pod każdym aspektem od swojego poprzednika, więc jeśli zastanawiacie się, czy warto go kupić, naprawdę gorąco polecam. No i przechodzimy już do bitwy. Ok, witam Was już w bitwie. Oto jest nasze pięćdziesiąt B w całej swojej okazałości. No muszę przyznać, że jest to bardzo hipstersko wyglądający pojazd. No, powiedzmy, Francuzi mają wyobraźnię do tworzenia i projektowania pojazdów. Szczególnie ta wieża jest dosyć oryginalna. Jest ta przednia płyta, która jest dosyć, e, która jest tak mocna, no ale niestety, jak widzimy, równie, równie duże, dużym cel, <laughs> równie duży cel to ta dolna płyta, która już e, nie grzeszy. No nieważne. Włączmy normalny widok.
E, mapa piaszczysta rzeka, jak widzimy sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt jeden procent szans na zwycięstwo. Gram tutaj w Plutonie z dwoma kolesiami, których dokoptowałem w celu zrobienia po prostu misji. Miałem tutaj misję na zabicie dwóch przeciwników w ciągu pierwszych, trzech pierwszych minut bitwy, więc po prostu zaprosiłem dwóch pierwszych łebków z, z brzegu, żeby, żeby zwiększyć szanse na wykonanie jej. Ok, tutaj T trzydzieści. No i oczywiście tutaj postanowiłem pojechać wraz z medami. Raczej dosyć ważna lokalizacja jest tutaj. A przy depresji działa osiem stopni naprawdę można z tej pozycji dużo ugrać. Ku mojemu zdziwieniu w tej chwili nie zostałem wykryty, więc postanowiłem wykorzystać to i spróbować strzelić kilka razy w to T trzydzieści. Strzeliłem raz, drugi raz, cały czas nie mam żarówy. I naprawdę jestem zaskoczony, bo zazwyczaj tutaj jadą medy z obu drużyn i spotują się nawzajem po prostu. A w tej chwili drużyna przeciwna nie wysłała tutaj żadnego, żaden z pojazdów średnich drużyny przeciwnej. Nie, może oni nie mają po prostu medów. No tak, <laughs> właśnie, oni po prostu nie mają czołgów średnich. Tak się złożyło, że po prostu tutaj nikt nie pojechał, więc możemy sobie bezkarnie ostrzeliwać przeciwników znajdujących się w tym miejscu na mapie. A tutaj zawsze kampią jakieś tedeki. Tedeków też sporo nie mają, praktycznie cała drużyna przeciwna składa się z czołgów ciężkich. Tutaj L T T B. Pierwszy strzał wszedł. I z podpaleniem, no proszę. Drugi. No niestety. Tutaj byłem bardzo zdenerwowany, ponieważ byłem bliski wykonania tej misji e, na czołgi ciężkie. E, muszę naprawdę się skupić, żeby dobijać przeciwników. No i zajechali nas tutaj. E, V K, bardzo twardy przeciwnik, no ale nie kiedy eksponuje swój bok. Niestety drugi strzał już poszedł w wieżę. No i dostałem od niej aż no, ponad tysiąc damage'a. Było aż dwa strzały. Sprawdźmy, gdzie strzelał. No myślę, że jest to oczywiste. Wieża, tak jest. Pierwszy strzał w wieżę, drugi tutaj w dolną płytę, która też jest e, słabym punktem. Tylko i wyłącznie ten, e, ten obszar jest absolutnie nie, nieprzebijalny w tym czołgu. Reszta, mm, przede wszystkim ta część wieży jest bardzo płaska, sto milimetrów, tutaj wchodzi wszystko. Tutaj, jak widzimy, ten skos jest nieco większy, więc zwłaszcza kiedy jesteśmy nad przeciwnikiem i on strzela w to miejsce, to ten kąt jest wówczas tak duży, że ten pocisk po prostu może się odbić. Tym bardziej, że pięćdziesiąt B nie ma tak jak większość dział, większość pojazdów, że obraca w tę, w tą stronę samo działo. On obraca, obraca, pochyla całą wieżę, więc wówczas kiedy patrzymy się w dół, ten kąt, efektywny kąt no co idzie, zwiększa się pancerz po prostu. Kąt tego pancerza jest, jest większy. To teraz oczywiście przeładujemy pakiet już drugi raz. W moim przypadku jest to dwadzieścia siedem sekund, ponieważ mam towarzyszy broni i, e, i wentylację, więc o trzy sekundy udało się to zmniejszyć. Aha, okej. Muszę zmienić widok. T pięćdziesiąt siedem Heavy, no wolałem nie ryzykować starcia z nim, ponieważ no, strzela on co dwie sekundy, nie co dwie i pół, tak jak ja, więc w starciu jeden na jeden z T pięćdziesiąt siedem Heavy raczej, raczej takich starć po prostu nie, nie ryzykuję. Teraz pierwszy kill na I S ie trzecim. Hmm. Jeszcze nie przeładowałem, postanowiłem, że wystrzelę te dwa ostatnie razy um, i dopiero potem przeładuję. Oczywiście granie magazynkowcem, no standardowo, staranie się wystrzelania z, możliwie jak najwięcej pocisków z magazynka, czyli najlepiej cztery, i schowanie się, przeładowanie w bezpiecznym miejscu. Teraz I S trzy, no próba side scrapa, ale bardzo, bardzo nieudana. Dwa strzały, dobrze, że nie przeładowałem, bo chyba bym nie zdążył. I teraz sobie na spokojnie e, cały pakiet e, czterech pocisków przeładuję, e, będąc bezpiecznym. Więc e, to, w czym granie, taka esencja grania A M X pięćdziesiąt B, jak i każdym magazynkowcem. No i to, co czyni ten, ten pojazd tak trudny do prowadzenia, no bo to jednak mm, trzeba umieć. No i teraz flankowanie pięćdziesiąt, T pięćdziesiąt siedem, no i drugi frag. Teraz pościg za I S M osiem. Mam trzy pociski w magazynku, więc powinienem go nawet dwoma strzelić. Mam jeszcze jeden w zapasie w razie co. Pierwszy strzał, drugi i wykończony. W co dostaliśmy? W działo, więc gdzieś, um, no, gdzieś w tym, w tym obszarze, nie wiem, nie widzę tutaj żadnej, e, żadnej wyrwy w pancerzu, więc no, ale też wszyscy praktycznie wiedzą, e, że w pięćdziesiąt B należy strzelać w działo, więc nie w działo, tylko właśnie w wieżę. Chociaż akurat ja odradzam strzelania tutaj w, w okolicy działa, bo wtedy lubią wchodzić strzały za zero. No ale ta wieża jest tak ogromna, że nie trudno jest tam przycelować. Ok, teraz wycofanie się. Jak widzimy, no o dziwo, przeciwnicy tutaj radzą sobie całkiem nieźle. Druga flanka cała wygrana. Pomimo sześćdziesięciu jeden procent szans na zwycięstwo, no niestety przegrywamy. No i już przeciwnicy mają jednego na kapie. Ja postanowiłem oczywiście, no przewidziałem to, że przeciwnicy będą, przynajmniej część drużyny przeciwnej spróbuje skapować bazę, więc cofałem się Mając to na uwadze. Ale widzimy póki co tylko jeden przeciwnik na bazie, a reszta cofnęło się z powrotem w obronie swojej bazy, więc e, nie wiem, e, jaki to przeciwnik. O, w tej chwili już wiem, E pięć, e, T sto dziesięć E pięć, więc no, myślę, że na lajcie jeszcze zdetrakowany przez moją artylerię plutonową. No i oczywiście mm, granie magazynkiem, czyli <laughs> tutaj no nie za dużo mu tego H P K zostało, ale nawet jeśli ta artyleria by go nie drasnęła wcześniej, to mógłbym go wykończyć wszystkimi czterema, a myślę, że tam trzy by pociski starczyły w tym magazynku. Więc y, to jest y, przewaga magazynków, wykorzystywanie przewagi magazynkowców. Wychylenie się. Dostałem jeden pocisk, pewnie też w wieżę. Tak jest tutaj. Czyli tu, gdzie najbardziej polecam strzelać, czyli w ten obszar wieży. O, widzicie? Ta wieża rusza się, czyli jest po prostu taka mobilna. Hmm, więc ten, ten skos tego pancerza tutaj jest różny w różnym momencie. A zatem też strzelanie tutaj jest ryzykowne. Strzelanie w to działo też, no nie polecam tego, ale tu ten element przyjmuje wszystko. Nawet od wszystkich ósmych tierów na stakowych działach pewnie. Dobrze, ale mówiłem o tym, granie magazynkowcem i ta przewaga. Wyjeżdżam na kolesia, dostaję od niego jeden strzał, no i on już jest bezkarny, on może tylko na mnie patrzeć, jak ja wpakowuję na niego cały swój magazynek. Już w tej chwili cztery tysiące siedemset damage'a zrobione. Może, albo nie, nie będziemy tego przyspieszać. Bitwa, no jak na razie taka, no powiedzmy, z lekką przewagą przeciwników, bo mi zostało tylko sto pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, więc jestem na piernięcie od każdego, że tak powiem. <laughs> Nawet artyleria z flashem może mnie zabić. Tak więc zachowuję jakieś tam resztki ostrożności, bo w momencie, kiedy zostanę wykryty, prawdopodobnie momentalnie e, łączy się z tą, z moją śmiercią. E, no dobrze, no i próbuję objechać tyłem. Najprawdopodobniej wszyscy przeciwnicy będą patrzeć w, w tym kierunku, czyli w stronę, gdzie jest to moje S T jeden. No i ja staram się ich sflankować, chociaż gdyby byli to bardziej doświadczeni gracze, to pewnie by się tego spodziewali. No a ci, jak widać, o, w tej chwili przyspotowałem, artylerię jednego zdjęła, ja zdjąłem drugiego i została E cztery, którą też spróbujemy dobić. Artyleria w nią strzela, no ale no, jakiś z moich e, sojuszników, a konkretnie S T jeden, e, go wykańcza. No i została artyleria i borsuk, czyli praktycznie już e, zerowe zagrożenie. Artyleria, no, Tutaj nie miałem zbytnio, mm, miałem dużo szczęścia, ponieważ wystrzeliła chyba wcześniej i, i po prostu koleś nie miał pocisku e, załadowanego. Na T dziewięćdziesiąt dwa ładuję troszeczkę, więc sobie wyjeżdżam spokojnie, dobijam go e, na automatycznym celowaniu. E, bo byłem pewien, że po prostu przeładowuję. Miałem sporo szczęścia, no bo koleś patrzał na mnie, mógł, e, mógł mnie zdmuchnąć w każdej chwili. T dziewięćdziesiąt dwa to jest największe działo w grze, więc no ja sobie teraz spokojnie przeładowuję. Nie chcę tutaj ryzykować śmierci e, niepotrzebnej, bo w sumie nie mam, nie ma takiej potrzeby, żeby ryzykować. Przeładowałem sobie spokojnie w, w ukryciu, bo ten borsuk mógł widzieć mój poziom zdrowia i po prostu chcieć mnie dobić za wszelką cenę, wiedząc, że ja przeładowuję. No ale jak widać, jest w zupełnie innym miejscu i najprawdopodobniej nie zdążę tutaj do niego dojechać. No i pięknie wykończony. Tutaj zajęcie pozycji <laughs> na healu jeszcze na koniec, żeby efektownie pożegnać się z moimi widzami. Tak więc, jak widzicie, pięćdziesiąt B, świetny czołg, naprawdę polecam go. Gra się nim bardzo przyjemnie, no ale niestety nie polecam tego czołgu, jak i całej linii dla graczy początkujących, bo to jest linia wymagająca dużych umiejętności. Jeśli macie dużo doświadczenia w graniu czołgami średnimi, to myślę, że sobie poradzicie, no ale w przeciwnym wypadku będzie tutaj, no będziecie ginąć po prostu, bo ten, ten czołg niby jest czołgiem cięż, ciężkim, a nie gra się nim w ogóle jak, jak heavykiem ze względu na brak pancerza, więc no, trzeba się naprawdę nauczyć specyficznej gry tym magazynkowcem. No i zapraszam na, do obejrzenia um, moich statystyk z tej bitwy, um, wyników, ile zrobiłem damage'a i wszystkiego. Nie wiem, sam sobie nawet sprawdzę. Tutaj piszę, że pięć tysięcy dwieście, ale chyba tam były jakieś blind shoty, więc być może było go nieco więcej. To nie jest jakiś spektakularny wynik, ja sobie zdaję sprawę. Tym czołgiem można kręcić znacznie lepsze, ale ja się na razie uczę tylko nim grać. Nie jestem żadnym specjalistą, nawet paska na lufie żadnego nie mam, więc, <laughs> więc to o czymś świadczy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i zapraszam na kolejne odcinki z WOTA. Niech moc będzie z Wami.